Na przyczepce, no.
Ty masz, frytki nie masz.
Cztery paczki trzeba zabrać.
6, 8.
Tak, no musi przyjechać.
No, obrączki mam podpisane.
Na przyczepce bardzo.
Trzeba zostawić, no może na dół, nie?
Koguty. No daj tam do Artka na przyczepkę. Do Artka na przyczepkę.
Artek, ty masz.
Co to jest za gość, co nas kręci?
Ty, gdzie tam piwo?
Kaziu. Co to jest za gość, co nas kręci?
Który?
No ten w tym aucie, co przyjechał.
Tak?
Nie wiem, tamta pierwsza była,
No co, kurwa?
Co jest?
Ale poczekaj chwilę, przecież dobrze stoi.
Co jest?
Proszę pana, tu jest całe otwarte.
Ale tu nie, proszę pana, tu nie jest droga wyznaczona.
To jest prywatny teren.
Całe.
Ale pan ma pandemię, bo się zachowuje się człowieku chujowo.
Telefon, czemu ten telefon wziąć i kurwa,
Tyle ma Ty, tu nie klamki całe zamki.
Nie podskoczyć, to jest zbytni.
Kury. Ile tam jest kur, Artek? Artek, ile kur jest? Ile tam jest tych paczek?
Cztery.
To jeszcze jedne kury.
Kury, tak.
No to dam inne auto damy.
Janusz, gdzie masz tę przyczepkę, bo teraz ciebie
Ja mam mało, ja mam tylko koguty na razie.
To my tylko bierzemy cztery, tak?
Nie, cztery kury i jeden kogut. No. I my mamy już przyczepka i zaraz do Teraz Jacek koguty, tak?
Ja już zamiast Ja zamiast.
Ale wystarczy. To drugie koguty. Bo jeden mam tu, Na Lisicy Janusz, tak?
Tak, tak, tak.
I
Nie, tak.
Ja jadę.
To ty masz tu jeden kogut tylko. Tam, na pewno. To te założyć do mnie do tego, poczekaj. Idziemy je zabrać. Tak, żeby szybko
Ale ci podniósł ciśnienie. A trzeba było wyciągnąć strzelbę i pierdolnąć koła. Kurwa, nie widziałeś, jak robią w telewizji, kurwa? Po 10 strzałów policja nie może posadzić.
Kurwa, ale to zawsze przyjdą na Kalwarię. To pójdźmy 20 tam. Daj te paczki.
Kurwa, to jest.
Tak, ja po drodze
Ale wszystkie
Koguty. Dobra, te. Dwie. Dwie paczki mamy.